Rozdział trzynasty. Skarby Dobosza, kradzież furgonetki, Indianie i rancho Teksas, kim jest ruski Ignac, dusza sokoła opowiada o skrzyniach hrabiego, pościg za złodziejem. Opowiedziałem leśnikowi o moich dotychczasowych przygodach w Bieszczadach. Słuchał z uwagą. A ty co tu robisz? Zapytałem na koniec opowieści. Bierzemy udział w ćwiczeniach Wiatr Połonin i tak się składa, że czekamy na oddział, który mamy poprowadzić do ataku na most, zaśmiał się. Jesteśmy grupą rozpoznania. Ludzie z kompanii kapitana Makreby ćwiczą skryte podejście i nie mogą nas odnaleźć. Czekaliśmy na nich już na dwóch punktach kontaktowych. Nie wiemy, czy spóźniali się, czy nie dali rady podejść. Może zostali schwytani do niewoli przez uczestniczącą w ćwiczeniach Straż Graniczną? Stwierdziliśmy, że musimy we trzech wykonać zadanie przeznaczone dla całej drużyny. Przeniosłeś się do desantu? Wypytywałem leśnika. Nie, zaprzeczył. Teraz prowadzimy wspólne manewry z beretami, a za miesiąc z pułkiem specjalnym z Lublińca. Może znajdziemy chętnych do gromu. Do rzeczy, Daniec, przerwał nam kapitan Makreba. Jak rozumiem, macie problem z tym Baturą. O tej, jak słyszeliście, wycieczce trzeba powiadomić Straż Graniczną. Ale gdybyśmy to zrobili, to całe nasze ćwiczenie pójdzie na marne, bo się zdekonspirujemy. Mamy radiostację, ale możemy nadawać tylko w poważnych sytuacjach. Proponuję zrobić tak. Pójdziemy z wami do tej miejscowości, sprawdzimy, co tam się dzieje i wezwiemy kawalerię, czyli naszych chłopców i Straż Graniczną. W czasie, gdy oni będą zajęci, my zrobimy to, co do nas należy. Jeszcze godzinę ustalaliśmy szczegóły naszego planu, a potem ułożyłem się do snu w chałupie. Wydawało mi się, że spałem bardzo krótko. Na dworze świtało, a Maciek potrząsał moim ramieniem. Pokazał mi palcem konserwy. Dziś mamy dyżur w kuchni, wyszeptał. Wyszedłem na dwór. Nabrałem ze studni wody poobijanym starym wiadrem i umyłem się. Szczękając z zimna zębami, otwierałem konserwy, potem kroiłem mięso na plasterki, a Gustlik układał je na kanapkach. O siódmej rano, gdy poranne mgły rozproszył wiatr i ujrzeliśmy błękitne niebo, obudziliśmy wszystkich. Dziewczyny, rozgadane, pierwsze wyszły do studni umyć się, kategorycznie zabraniając nam wychodzić za nimi. Jakaś dziwna cisza związana z ich zniknięciem zaniepokoiła nas i postanowiłem sprawdzić, w czym rzecz. Stanąłem na progu chałupy i także zamarłem, tyle, że ledwo powstrzymywałem śmiech. Nasze trzy panny stały jak zaczarowane, wpatrzone w muskularną sylwetkę leśnika, który rozebrany do pasa, jak gdyby nigdy nic, lał na siebie wiadro wody prosto ze studni. Cześć Paweł, zawołał. Ładne masz przedszkole, zażartował. Dziewczyny, udając oburzenie takim stwierdzeniem, obróciły się i wróciły do chałupy. Cześć Michał, przywitałem się z nim. Wasze plany nie zmieniły się? Nie, odpowiedział. Ukryliśmy broń w plecakach, w końcu jesteśmy bandą trochę starszych harcerzy, a karabiny i tak na nic się nie zdadzą, bo mamy ślepą amunicję. Dobra, zajdziemy po was jak będziemy szli, powiedziałem, wracając do śniadania.
Ten pana kolega to pewnie z Muzeum Kulturystyki? Z zapytał mnie. Nie, to żołnierz. Żonaty? Czarna rzuciła pytanie. Z tego co wiem, to kawaler. Po śniadaniu w ciągu kwadransa spakowaliśmy wszystkie nasze rzeczy, ugasiliśmy ogień w piecu, posprzątaliśmy i ruszyliśmy w drogę. Którędy nas poprowadzisz, wodzu? Zagadnąłem Maćka. Przez Rancho Texas, odrzekł, pokazując mi mapę. Rano specjaliści z ministerstwa stawili się o umówionej godzinie w Ustrzykach Górnych. Trzej mężczyźni byli zaspani i leniwie spoglądali na góry i palące kolejny dzień słońce. Jechali furgonetką za nami na parking, a potem zaprowadziliśmy ich do jaskini. Dokumentowanie obiektów, fotografowanie i zniesienie ich na dół zajęło nam czas do czternastej. Potem furgonetka pojechała przez Ustrzyki Górne w stronę Lutowisk, Sanoka i dalej do Warszawy. Poszliśmy z Alfredem na obiad do hotelowej restauracji. Tam zastała nas pani Irena z nieodłączną Alinką. Jak tam jaskinia Dobosza? Zapytała pani Irena. Kobyłka opowiedział nasze przygody ze szczegółami. Panie były przerażone, a ja dostrzegłem, że pani Irena podjęła mocne postanowienie wyrwania syna z tak niebezpiecznej pracy. Jak udał się lot nad górami? Zapytałem. Papa przyleci dopiero pojutrze, krótko stwierdziła Alinka. Po obiedzie poszedłem do ratowników mających swoją siedzibę obok hotelu. Chciałem z nimi porozmawiać na temat jaskini. Przywitało mnie dwóch mężczyzn. Jeden był średniego wzrostu, szczupły i tak siwy, że aż biały. Dlatego koledzy mówili na niego biały. Szef stacji był wyższy, tęższy i na jego okrągłej twarzy wiecznie gościł uśmiech. Każdy słyszał legendę o jaskini Dobosza i ukrytym tam skarbie, rzekł Biały. Nawet kiedyś tam byłem, ale nigdy nie rozgłaszaliśmy, że jest coś takiego. Zawsze znaleźliby się odważni, którzy chcieliby tam wejść i kłopot gotowy. Ktoś wiedział, że panowie tam poszliście? Nie, przyznałem się. No właśnie, szef ratowników smutno pokiwał głową. Ludzie wychodzą w góry, gubią się, nie wracają na noc i szukaj wiatru w polu. Zawsze trzeba przynajmniej w recepcji u szefa schroniska zostawić informację, dokąd idziemy, jaką trasą i o której chcemy wrócić. Powiem panu, że o tym kominie i tych dwóch komnatach na dole nie wiedzieliśmy. Pamiętam, jak kiedyś stary żołnierz opowiadał mi o pościgu za jakąś parą upowców, wtrącił się do rozmowy trzeci ratownik. Podobno było to po tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Gonili ich aż do Nasicznego. Ścigani zwiali na Połoninę Wetlińską. Zaczęli się ostrzeliwać. Jeden z nich zginął, a drugi był ranny. Jednak wtedy myśleli, że im uciekł. Milczenie, które zapadło po tych słowach, przerwał dzwonek mojego telefonu komórkowego. Panie Tomaszu, odezwał się jeden ze specjalistów, zatrzymaliśmy się w Lutowiskach na obiad i ktoś nam ukradł furgonetkę. Wychodząc widzieliśmy, jak odjeżdżała w stronę Ustrzyk Górnych. Policję już powiadomiliśmy.
Zaszliśmy po żołnierzy, którzy ustawili się na końcu naszej kolumny. Maciek skierował się na południe. Dotarliśmy do strumyka w głębokim parowie. Po kamieniach leżących na dnie wspinaliśmy się ku górze. Nasz marsz obudził jakieś niezwykle odporne na chłód takiej wody komary, które rozpoczęły bezlitosny atak na nasze spocone i rozgrzane ciała. Trochę się ślizgaliśmy na kamieniach, ale chyba wędrówka ta była lepsza niż taplanie się w świeżej brei błota leżącej na zboczu góry. Doszliśmy do maleńkiej łączki, która była szczytem góry, ale pół kilometra od nas był drugi czubek tego samego wzniesienia, tyle że porośnięty gęstym lasem. Musieliśmy przedzierać się przez gęsty zarośla pokrzyw. Maciek skręcił na wschód i nagle po krótkim zjeździe ze zbocza byliśmy na ścieżce zielonego szlaku. Po dwudziestominutowej wędrówce byliśmy już na przełęczy Szczycisko. Teraz szliśmy utwardzaną drogą, miejscami asfaltową, miejscami szutrową. Po półtorej godzinie wyszliśmy na stok. Po prawej mieliśmy zielony szczyt góry, po lewej cudowny widok na dolinę Sanu, sunącego leniwie jak wąż w stronę jeziora Solińskiego. Widzieliśmy także jakieś ruiny i indiańskie tipi. Rancho opanowali Indianie, stwierdziłem. Może zejdziemy tam, zwróciłem się do Maćka. Chłopak kiwnął głową. Czemu pan mówi o rancho? Dopytywała się czarna, jednocześnie zalotnie spoglądając na leśnika idącego obok mnie. Latem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku w Tworylnem, bo tak nazywa się to miejsce, które widzisz przed nami, opowiadałem, pojawiło się dwóch mężczyzn na koniach. Postanowili, że będą wypasać bydło w stylu Dzikiego Zachodu. Choć było to tylko spełnienie marzeń tych dwóch panów, a dość mizerny efekt finansowy przedsięwzięcia, to wieść o tym rozniosła się po całej Polsce. Rok później kręcono tu film pod tytułem Rancho Texas, a po kolejnym władze zorganizowały akcję Rancho pięćdziesiąt dziewięć. Potem nadzór nad tym terenem przejęły służby Rady Ministrów, organizując tu łowisko dla prominentów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w tym samym miejscu zorganizowano Międzynarodowy Zjazd Miłośników Kultury Indiańskiej. Z daleka zobaczyliśmy, jak w naszym kierunku ruszyła grupka mężczyzn z piórami we włosach, ubranych w przedziwne skórzane stroje. Spotkaliśmy się na łące koło ruin jakiegoś domostwa. Na czele Indian stał dusza sokoła, który spoglądał na nas ponuro. Towarzyszący mu Indianie mieli groźny wyraz twarzy, a w rękach ściskali toporki. Chyba czerwoni bracia są na wojennej ścieżce, rzekł leśnik. Blada twarz z rządowej armii ma rację, przyznał dusza sokoła. Jakieś blade twarze pod nieobecność wojowników napadły na naszą wieś, strasząc niewiasty i dzieci. Napastnicy byli ubrani jak armia, czyli jak wy. Wystąpiłem przed grupę. Dusza sokoła wie, że choć nasze dusze nie są wolne od grzechów, to jednak nie bylibyśmy zdolni do takich rzeczy, odezwałem się. Chciałbym też porozmawiać na inny temat. Dusza sokoła zainteresował się moim ostatnim zdaniem. Odwrócił się do swoich Indian i o czymś z nimi szeptał. Dobrze, zgodził się. Możecie zejść do doliny, ale nie zbliżajcie się do naszego obozu.
Fajnie tak zostać Indianinem, przemówiła nieco rozmarzona czarna. Zrzucić te wojskowe łachy i pochodzić w sukience, spać w ciepłym posłaniu. Na to fajne życie trzeba niekiedy zarabiać cały rok, stwierdził leśnik. O ile ktoś nas nie okradnie, nie pobije lub dla zabawy nie napadnie. Wtedy to wszystko traci sens. Zeszliśmy nad kamienisty brzeg Sanu. Obozowisko Indian było sto metrów od nas. Indianie wystawili dwóch wartowników, którzy cały czas nas obserwowali. Zostawiłem plecak i ruszyłem do namiotu duszy Sokoła, który stał w środku wioski liczącej kilkanaście szałasów. Siadaj, bracie. Dusza Sokoła wskazał mi miejsce. Mów, co cię do mnie sprowadza. Powiedziałeś Maćkowi, że Dolina Solinki doprowadzi nas do rozwiązania zagadki. Co miałeś na myśli? Jesteś na tej drodze i to najważniejsze. Dusza Sokoła sięgnął po fajkę i kapciuch z tytoniem. Chodź, przejdziemy się, zaprosił mnie. Wyszliśmy z obozowiska nad San. Szliśmy wzdłuż brzegu. Dusza Sokoła milczał, więc ja nie przerywałem ciszy. San raz szemrał jak maleńki strumyk, w innym miejscu huczał jak rozbrykana orkiestra. Po kilkuset metrach dusza Sokoła wskazał mi duży, nagrzany kamień w zaroślach. Usiadł na nim, wskazując mi miejsce obok siebie. W czym ci mogę pomóc? Zapytał, zapalając fajkę. Jej dym miał jakiś dziwny zapach, więc na wszelki wypadek odwróciłem głowę, żeby go nie wdychać. Czy Caryńskie to dolina koło wsi Nasiczne? Pewnie, że tak. Pytasz mnie o prozaiczne sprawy. Nie ma innego miejsca o takiej nazwie? Nie. Tam zmierzamy. Jutro chcemy tam rozbić obóz na dłużej. Lepiej wstrzymajcie się, przynajmniej na dwa dni. Dusza Sokoła spojrzał na mnie uważnie. Rada plemienia podejmie decyzję, rzekł po chwili. Nie powinno tam być ludu tak miłującego pokój jak wy. Powiedz mi, duszo Sokoła, czy słyszałeś o czymś, co nazywa się Korona Carycy? Nie, ale może chodzi o carynę, a raczej połoninę caryńską, która ma cztery wierzchołki układające się w kształt korony. A ruski Ignac? Chodzi ci po prostu o Hnata. To ruskie tłumaczenie imienia Ignacy. W masywie Połoniny Wetlińskiej jest Hnatowe Berdo. Podobno tam ukrył swoje skarby Dobosz, znany miejscowy rozbójnik. Te tłumaczenia wydawały mi się zbyt ogólne i mętne. Postanowiłem uderzyć prosto z mostu. Czy słyszałeś o czymś w rodzaju skarbca U P A? U P A miała kilka skarbców, ale większość opróżniła przed tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym rokiem. Kiedyś pewien stary pasterz opowiadał mi o krwawej skrzyni. Podobno było to w czasach, gdy wybuchła druga wojna światowa i miała tu wkroczyć Armia Czerwona, sprzymierzona w dziele rozbioru Polski z nazistami. Lokaj jakiegoś księcia czy hrabiego wywiózł na wozie dwie skrzynie. Kilku opryszków, widząc to, postanowiło zaczaić się na niego, jak będzie wracał, i wyciągnąć z niego informację o miejscu ukrycia tego niby wielkiego skarbu. Jak uradzili, tak zrobili. Złapali tego człowieka po dwóch dniach na drodze na północ od Ustrzyk Górnych. Wzięli go na spytki, ale on nic im nie wygadał, więc go ze złości zatłukli, a potem powiesili. Stąd nazwa Krwawe Skrzynie?
Cierpliwości, młody człowieku. Traf chciał, że o historii usłyszał oficer S S, który sprzedawał upowcom broń. Niemiec podobno zbierał dzieła sztuki i twierdził, że chodzi tu o zbiór zabytków jakiegoś hrabiego. S S-man miał dostać mapę z zaznaczoną skrytką w zamian za broń. Upowcy szukali człowieka, który podobno znał miejsce ukrycia skarbu. Ludzie mówili, że nawet dlatego napadli na zamek w Krasiczynie. Serce mi żywiej zabiło. Wybiegłem od ratowników, pośpiesznie się z nimi żegnając. Na parkingu zdążyłem wsiąść do Rosynanta, gdy na drodze mignął furgon naszego ministerstwa. Natychmiast przyspieszyłem. Dogoniłem złodziei tuż za mostem na Wołosatce. Kierowca furgonu zauważył, że jadę za nim, więc dodał gazu. Na prostych odcinkach drogi on przyspieszał, usiłując jednocześnie zagrodzić mi drogę. Przed zakrętami zwalniał, zmuszając mnie do gwałtownego hamowania. Silnik Rosynanta nie był tak wspaniały jak mojego starego wehikułu, ale i tak doskonale dawał sobie radę. Pędem minęliśmy przełęcz w Berehach Górnych i zaczęliśmy wspinać się serpentynami. Przejechaliśmy przez Wetlinę i Kalnicę. Na skrzyżowaniu w Cisnej złodziej zahamował i zakręcił w prawo. Na drodze od strony Komańczy stała już blokada Straży Granicznej. Teraz pogranicznicy ruszyli za nami. Musiałem ich przepuścić i odtąd mogłem być jedynie niemym świadkiem pogoni. Bardzo szybko dojechaliśmy do Jabłonki, miejsca, gdzie zginął generał Karol Świerczewski. Już z daleka widziałem radiowozy ustawione w poprzek drogi, czyli kolejną blokadę. Furgonetka zwolniła, jej kierowca na hamulcu ręcznym zrobił zwrot o sto osiemdziesiąt stopni i minął pojazd pograniczników. Również zawróciłem, a Rosynant świetnie dał sobie radę, forsując wysokie pobocze. Pędziliśmy w stronę Cisnej. Na jednej z serpentyn nagle zza zakrętu wyłoniła się czarna Toyota. Zatrzymując się na moment, zablokowała nam możliwość ścigania furgonetki. Za kierownicą Toyoty siedział Batura, więc domyśliłem się, kto kieruje furgonetką. Oczywiście Jerzy nie chciał narazić się policji i szybko wycofał swój wóz, dał jednak szansę swojej wspólniczce. Gdy dojechaliśmy do Cisnej, furgonetka stała na parkingu w centrum miejscowości. Szybko stwierdziłem, że drzwi od części bagażowej były nietknięte, więc skarb został nienaruszony. Pokazałem policjantom, że to ten samochód skradziono. W jednym z radiowozów byli pracownicy muzeum. Zrugałem ich, strasząc napisaniem raportu. Policjanci i pogranicznicy byli zajęci, a szukanie złodzieja w tłumie turystów było pozbawione sensu. Mój wzrok przykuł lokal o nazwie Siekierezada, nawiązującej do twórczości Edwarda Stachury, niepokornego poety, który uciekł kiedyś w Bieszczady. Wiedziony niewytłumaczalnym impulsem, poszedłem tam. Blondynka Batury siedziała przy stoliku i piła soczek. Przysiadłem się do niej. Pojedzie pani ze mną? Zapytałem. Podrywa mnie pan? Odpowiedziała pytaniem. Nie, chcę porozmawiać. Dobrze, zgodziła się i wstała. Wsiedliśmy do Rosynanta i ruszyliśmy w stronę Ustrzyk Górnych.
Gdzie pan był? Maciek spytał z wyrzutem. Zagadałem się z Indianami, przepraszam. Wyszliśmy z Trywolnego na południe, w górę strumienia Trywolczyk, aby po dwudziestu minutach skręcić na wschód i maszerować, mając po lewej stronie San. Szedłem na końcu grupy i rozmyślałem o rozmowie z duszą sokoła. Szliśmy w poprzek stoku rozległej góry, granicą rezerwatu Krywe. Zamilkliśmy, żeby nie przeszkadzać sobie w kontemplacji widoków. Na rozległych łąkach migały nam przed oczami białe kity saren. Zapewne wśród licznych krzewów kryli się drapieżnicy, tacy jak rysie, a może nawet wędrujące z miejsca na miejsce wilki. Z pewnością mielibyśmy okazję spotkać tu nocą niedźwiedzia. Wysoko na niebie widziałem krążących skrzydlatych drapieżców. Orliki krzykliwe, jastrzębie i pustułki. Nagle aż podskoczyłem. W trawie obok nas coś się poruszyło. Obaj z leśnikiem zamarliśmy w bezruchu. To pełzał polski dusiciel, czyli wąż Eskulapa, długi na około półtora metra, gruby prawie jak mój nadgarstek, z szarozielonym grzbietem upstrzonym granatowymi plamkami i jasnożółtym spodem. Dwie plamki podobnej barwy miał z tyłu głowy. Dotarliśmy do resztek wsi Krywe, w której honorowe miejsce zajmowały ruiny cerkwi świętej Paraskewi z tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku. Chwilę oglądaliśmy zniszczoną świątynię. Co się stało z wsią? Zdziwił się Z, patrząc na terakotowe fragmenty posadzki, nagrobki wokół cerkwi, ruiny nad rzeką. Zniknęła wtedy, kiedy i inne, smutno powiedział leśnik. Słyszałem, że w tej cerkwi w latach osiemdziesiątych dwudziestego stulecia znaleziono w skrzynce po amunicji archiwum Służby Bezpieczeństwa U P A, dodał kapitan Makreba. Oczywiście nic nie opublikowano. Czym zajmowała się ta służba bezpieczeństwa? Dopytywał się Z. To była formacja zbliżona charakterem do normalnej żandarmerii wojskowej, stosująca jednak o wiele mniej cywilizowane metody do utrzymania porządku w szeregach U P A i podległych jej wsiach, tłumaczył kapitan. Z Krywego po dwóch godzinach, mijając Hulskie, dotarliśmy do Zatwarnicy. Zatwarnica powstała pod koniec szesnastego wieku, zaczął Maciek tonem przewodnika. Przed drugą wojną światową liczyła tysiąc dwieście mieszkańców, a obecnie sześć razy mniej. Były tu trzy karczmy, szkoła, posterunek policji, tartak, młyny i szyby do wydobywania ropy naftowej. Po wojnie władza ludowa chciała stworzyć tu ośrodek administracyjny, lecz pięć kilometrów stąd, w Suchych Rzekach, sotnia U P A dowodzona przez Bira miała swoją kwaterę główną. Milicjanci musieli wynieść się do Wołkowyi, a Bir rozpoczął swoje rządy na tym terenie od wymordowania w Zatwarnicy nielicznych polskich rodzin. Później wieś spłonęła w czasie walki U P A z Wojskiem Polskim. Okazało się, że większość chałup miała piwniczki, w których ukrywali się członkowie U P A.
Współczesna Zatwarnica wyglądała jak każda inna polska wioska, z hotelem, przystankiem P K S u, dwoma sklepami po przeciwnych stronach szosy. Maciek poganiał nas, nie zatrzymywaliśmy się w tej wsi, tylko szliśmy wzdłuż potoku Głębokiego na południe, aż zniknęliśmy w lesie. Wtedy Maciek z kapralem Makrebą zaczęli rozglądać się za dobrym miejscem na biwak. Znaleźli maleńką łączkę o średnicy kilkudziesięciu metrów nad potokiem płynącym z siodła pomiędzy dwoma potężnymi górami. W dolinie szybko zapadał zmrok. Musieliśmy śpieszyć się z rozstawieniem namiotów. Potem chłopcy przynieśli z lasu chrust i mogliśmy rozpalić ognisko. Okazało się, że kapitan Makreba zdążył w Zatwarnicy kupić solidny zapas kaszanki. Teraz wyjął dwie konserwy turystyczne, roztopił je na naszej ogromnej patelni i dodawał kaszanki. Potem dorzucił kilka ząbków czosnku i masę majeranku. Nie powinno tuczyć, bo czosnek skubnąłem z płotu, a kradziony nie tuczy, żartował. Majeranek zbierałem po drodze. Nikt z was nie zauważył tego zielska. Początkowo dziewczyny wzbraniały się przed zjedzeniem takiej dziwnej bryi, ale gdy kapitan rozsmarował ją na naszym czerstwym chlebie i podsunął kolejno wszystkim pod nos, od razu nabraliśmy ochoty na zjedzenie tego specjału. Nie polecam szykowania go w normalnych domowych warunkach, bo nigdy nie będzie tak smakował, jak wtedy w lesie, przy ognisku, gdy tuż obok szemrze strumyk, na niebie świecą gwiazdy i jesteśmy sami na pustkowiu. Właściwie czemu nocujemy tutaj, a nie we wsi, gdzie moglibyśmy kupić świeży chleb, może zjeść normalny obiad? Zastanawiała się wdowa. Działamy w konspiracji, oświadczył jej Maciek. Przed snem Gustlik rozdzielił warty i zasznurowaliśmy się w namiotach. Bardzo szybko w obozie zrobiło się cicho, tylko wartownicy siedzący przy ognisku coś tam szeptali i wyjadali resztki z patelni. Mnie i Waldkowi przypadło czuwanie od północy do drugiej. Obudzili nas Misiek i Marchewa, nasi poprzednicy w odpowiedzialnym dziele czuwania. Usiedliśmy po przeciwnych stronach maleńkiego ogniska. Resztkami chleba wycieraliśmy patelnię i popijaliśmy to świeżo zaparzoną herbatą. Wyjąłem z kieszeni mapę, którą otrzymałem poprzedniego wieczora od Waldka. Chłopak, widząc to, lekko zbladł. Powiedz, kto ukradł mi tę mapę? Zapytałem Waldka. Tylko nie kręć. Wiem, że Z jeszcze w Myczkowcach sprawdził znaczenie tryzuba. Przy innej okazji do spółki z Banderasem i Białym zrobili kserokopię. Tobie kazali dowiedzieć się, czego szukam w Bieszczadach. Grucha, szepnął Waldek. Grucha? Ta kleptomanka ukradła panu mapę, kiedy wjeżdżaliśmy do Zagórza, a pan wyszedł na korytarz. Potem nie wiedziała, jak ją oddać, więc prosiła mnie, żebym to jakoś załatwił, ale o wszystkim dowiedzieli się chłopcy i przyszli do mnie. I co dalej? Zabrali ją, a potem oddali i kazali mi... Kazali ci? Poprosili, żebym coś z pana wyciągnął. Poleciłem Waldkowi kłaść się spać, a potem obudziłem naszych zmienników. Jeszcze mamy godzinę snu, oburzył się Banderas, spoglądając na zegarek. Siadajcie, zaprosiłem Banderasa i Zeta. Musimy pogadać o tryzubie.